Witajcie, z tej strony Gregvist BS. W dzisiejszym odcinku będziemy grać według spinów, które sobie ustawiłem. Zaraz przejdziemy do tych spinów. Pamiętaj tylko, żeby zostawić łapkę w górę, suba, komentarz. No i zostaw hashtag, teraz podaję, hashtag dobry odcinek, a przypnę ci serduszko. Dobra, to lecimy z tym. Intro!
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.
Dobra, jesteśmy już w tej aplikacji. Teraz losuję postać, jaką będziemy grać. Wszystkie postacie oczywiście to są wszystkie, jakie ja mam. I zaraz wyjdzie, jaką postacią będziemy grać. Uwaga, uwaga. Będziemy grać, oby tylko nie czymś bardzo mocnym. Dynamike'iem. Dobra. Gramy Dynamike'iem. Zaraz na jakim trybie? Są tutaj wprowadzone wszystkie dzisiejsze tryby, a ja to no, jakie dzisiaj są? Uwaga. Na Bounty. To ciekawe. Skinów nie mam. Dobra. Teraz tutaj do gry. No i będę grał. No dobra. Jesteśmy w grze. Po losowaniu było widać, co wypadło. To teraz pora zagrać. Dynamike'iem. Mam go 6. poziom. Na Bounty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie stracę za dużo pucharków. No skład w sumie nie jest typowy na tą mapę. No, nawet nieźle sobie radzi. No, jak na tą postać. Na tą mapę. W sumie to może to dobra postać, no bo może przerzucać przez ściany. W sumie to o tym nie pomyślałem. Ogólnie Dynamike'iem nie jestem taki dobry. Gdybym miał teraz Dyna Jump, to bym mógł zrobić, to bym teraz podskoczył, ale że nie mam. Pyk. Skręciłem. O, to jest szczęście, przeżyłem. To się nazywa właśnie szczęście. Dobra. O, trzech! Nie gadajcie, że trzech zdjąłem. No chyba trzech. Czy tam dwóch.
Kurde, ulta nacisnąłem przez przypadek. Nawet nie zginąłem od ulta Colta. To już jest wielkie coś. Dzisiaj mogę świętować. Dynamike'iem mi zaczęło wychodzić. Przynajmniej na shutdownie nie muszę nim grać. Ale mimo wszystko Piperka i tak jest najlepsza na ten tryb. Dobra. Czas się skupić. Trzeba skilla użyć. Jestem youtuberem, trzeba skilla pokazać. Oczywiście Dynamike nigdy za dobrze nie gram. Szczególnie przy lekkich lagach. Bo do lagów to ja osobiście się już dawno temu przyzwyczaiłem. Nawet czasami pomagają, szczególnie na shutdownie. Jeżeli masz laga, takiego, jeszcze taki, który ci po prostu przeszkadza lekko w chodzeniu, to oznacza, że jakiś gracz jest niedaleko. I się porusza, albo coś się dzieje takiego mocnego, coś takiego, co z lagi sprawia. Wtedy pomagają lagi. Nawet Star Playera dostałem. No nieźle. Na Dynamike'u coś nabiłem. Dobra. To teraz znowu robię cięcie. Przepraszam, pierwszy raz robię cięcie. I będę już w tej aplikacji. Dobra. Oj, to nie to kółko. To są tryby, dobra. Są już tutaj z postaciami. Jak na razie jeszcze nic nie wiadomo. Oby tylko nie Leon, bo to będzie przekichane. Poco, okej. Poco to jeszcze nie najgorsza postać w całej grze. Teraz losuję. Dobra. A niech to. To Brawl Ball. Dobra. Do Poco też nie ma skinów. Dobra. Znowu cięcie i jestem już w G. Małe niedociągnięcie. Niestety Brawl Balla nie ma. Jest tylko... No, jest tylko ten tryb. Oblężenie. Więc teraz zrobię chwilę. Dobra, jesteśmy już po chwilowym cięciu, więc pora zagrać na oblężeniu. Liczę, że wygram to, bo potrzebuję właśnie tej wygranej. Oczywiście nie będzie łatwo, no bo Poco damage'a nie ma jakiegoś szczególnego, ale jestem ciekaw, czy Poco umie leczyć robota. Tego swojego robota, jak go wypuszcza, to jestem ciekaw, czy umie leczyć. Mam nadzieję też, że to wygram, no bo nie chciałbym stracić no z 5, z 10 pucharków. Kurde, mają bardzo dobry team, bo tam jest Bibi, a Bibi jest bardzo dobra na ten tryb. Dlatego będę musiał się nieźle postarać, żeby coś tutaj ugrać. Jeszcze mają El Primo, to już w ogóle przekicha. Jeżeli nie zdobędą trzeciej śrubki, to znaczy, że jeszcze możemy jeszcze wygrać.
Dobra. Ach, udało się. Jeżeli nie zdobędą trzeciej śrubki, to nic im z tego ataku. Bo potrzebują bynajmniej trzech śrubek. Trzy śrubki i masz i to jest twoja fala. Bo szósta się nigdy nie dorespia, nigdy nie zdąża. Ja oczywiście nie idę na oblężenie, no bo ja i tak guzik zrobię, tylko sprawdzę sobie, czy faktycznie to leczenie działa. A tak to mogę nic nie robić w sumie. I mam na to wywalone. Dobra? No nie, niestety nie działa. A szkoda, to by było ciekawe. Dobra, teraz poczekam. No i tak robot nie zbije według mnie więcej niż te parę procent. No dobra. To teraz pobiję się nią. Dobra, nie żyję. Kurde, przydałby się jakiś... O, idzie wsparcie, kurde. Lecimy, nie śpimy. Lecimy dzisiaj. Kurde. Ale jedna śrubka jest. Oni mają 4 śrubki, to oni chyba wprowadzą oblężenie. A mają całkiem niezły team. Kurde. Ich oblężenie nie ma co. Ale teraz to mnie... Kurde. Jednak mnie coś zahaczył. Ale z grubsza, gdybyśmy większość osób zbili, to byłoby dużo łatwiej go załatwić tego robota. No oczywiście nie pójdzie aż tak łatwo, jakby się sądziło. Bo dlaczego miałoby właśnie tak pójść? No niestety El Primo rozwali cały murek, a to właśnie ta rzecz nas najbardziej trzyma. Dobra. Jakoś postaram się to utrzymać, dobra. Udało się na paru procent, na dosłownie paru procent. Gdyby to była Penny, to by było fajnie. Ale dobra. Trzeba zabić jakąś postać. No Bibi, dobra, dobra, zdjąłem Bibi. Jest dobrze. No, będzie mi nawet niezłą falę. Tylko właśnie będzie trzeba uważać na Penny. No bo właśnie jej mortar to bardzo krucha sprawa. Bo wystarczy, że raz nas pyknie, albo parę razy i już nie żyjemy. Kopnęliśmy tak naprawdę wtedy w kalendarz. Jak tylko nam się to, jak oni tylko podają z tym mortarem, bo teraz albo wprowadzamy jeden ten konkretny atak, no i wygrywamy, albo przegraliśmy. Nie, już przegraliśmy. Robot by musiał tak się dorwać do tej wieżyczki, że nic by mu nie przeszkadzało. Ale niestety tak nie jest. I ja zginę. Kurde. No to już... A, dobra, jeszcze tutaj jest mortar.
No nie no, odbiło się i zakończyło naszą grę. Dobra. Minus 8, no nie jest aż tak źle, jak sądziłem. Pewnie to na jakimś shutdownie odbije albo na czymś takim. Dobra, o kurde, aż 2 punkty tylko do skrzynki, ale pech, dobra. Znowu robię chwilowe cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem po przerwie. Losujemy oczywiście nową postać, jaką będziemy grali, bo w końcu nowe oznacza lepsze. Byle żeby to nie był Leon, bo to będę ten miał zawał. No dobra, bo to całkiem niezła postać. To teraz na górę i losuję tryb, na jakim będę grał. Jakby to był shutdown, to byłoby nawet fajnie. Ale zaraz się dowiemy, to chyba będzie... O, może? Tak, shutdown. A na shutdown mam jeszcze coś specjalnego. Duo lub solo. Co będę grał? Duo czy solo? Uwaga, uwaga. Solo. Dobo niestety nie ma żadnego skina, więc... Dobra, cięcie i jesteśmy w gierce. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Wchodzę na gierkę. No liczę, że zajmę dobre miejsce. Mogłem jeszcze zrobić jedno losowanie, czy mam grać agresywnie, czy kampersko. Agresywnie, czyli że będę szedł na środek, te rzeczy. A kampersko to chyba każdy wie, co to znaczy. Każdy chyba w swoim życiu raz kampił w besie, o ile gra. Dobra. Ja tą mapę już znam dobrze, bo już na niej grałem Leonem. Dobra, odchylił się. Dobra, teraz sobie tylko coś sprawdzam. Dobra. To jeszcze odda się parę strzałów. No niestety uciekł przez wodę, bo Darryl przez wodę dużo szybciej ucieka. Ale dobra. O! Niestety, ale jego ult bo nie jest aż taki przydatny. Oczywiście Timek, bo Timek to najważniejsza rzecz. I zdrada. Kurde, mogłem to lepiej rozpatrzyć. Teraz może przejść obok min. Ale dobra. Nie żyje. I zostało 7 graczy. Kurde, tam jest strzelka z 6. Oj nie, jak ona mnie ultem strzeli, to już będzie po mnie. Tak to tylko powiem. Ale dobra. Tutaj jest Bibi jakaś, to ją chętnie sobie pojadę. Jeszcze, o nie, ma kijek naładowany. Jeżeli kijek jest czerwony, to znaczy, że ma go na fulla naładowanego, czyli co? Wystrzeli ciebie gdzieś na orbi... Wow, trafiłem. I teraz to na serio, wow, bo trafiłem. Ale dobra, na środek opłaca się gdzieś tam rzucić, żeby wiedzieć, czy coś się tam dzieje, czy tam w ogóle ktoś przechodzi. Kurde, mortal zdech. A Tak w ogóle to teraz moim Star Powerem, który chcę mieć najbardziej ze wszystkich Star Powerów w całej grze, jest Star Power Penny. Bo chyba każdy, kto ogląda Funny Moments, no jakiś Fun Moments, cokolwiek, to wie, jaki jest teraz nowy Star Power. Czyli że wali w konkretny cel, no i to jest po 10 nawet pocisków, ale dobra. Trochę się rozgadałem, dobra, to no robiłem sobie parę pucharków, to znowu cięcie, jestem w aplikacji. Dobra, to już pewnie ostatnie losowanie. Więc spróbuję coś fajnego. No jakaś fajna postać by się przydała, taki super rare, taki Daryl, bo już dawno Darylem nie gram. Ale zaraz się dowiemy. O, El Primo będzie... No nie, Barley. Oj, to ja się boję Barleyem grać. Ale dobra. Jak wypadnie Showdown, to może jeszcze się uratuje. Jak wypadnie Showdown oczywiście. Ale dobra. Bounty. Showdown. O nie, Bounty. O nie. No to mam przekichane, ale dobra. Jeszcze tylko skina, czy brać skina na to, bo do Barleya mam skina za Supercell ID. Dobra. Oj, chyba będzie brak skina. No nie. Brak skina niestety, ale dobra, cięcie, jesteśmy znowu. Dobra, jesteśmy z powrotem w gierce. Oczywiście Barley, no nawet wysoko go mam jak na taką postać. Skin jak za Supercell ID, jak widzicie, ale my bierzemy zwykły punkt, zwykły znaczy skin i bierzemy Bounty. Już grałem Dynamike'iem na tym trybie i sprawdzał się całkiem nieźle. No ale zobaczymy, jak się sprawdzi Barley. Bo nie sądzę, że był najlepszy, bo wiadomo, Dynamike ma lepszy damage. Sorry za wiadomości z Facebooka, dobra. O nie, oni chyba tam mają Dynamike'a i to. Nie gadajcie, że jeżeli mają jeszcze Dynamike'a, to już jest przekichane, jeżeli mają jeszcze Dynamike'a. Ale dobra. No już ten chyba, bo nie żyje. Ale dobra. Tam siedzisz, Spike, bo trzeba się ruszać. Wiesz, co to znaczy ruszać? O, ktoś przeszedł przez mobiny. No nie, to był elegancki strzał Dynamike'a. Dynamike mimo wszystko jest lepszy na tą mapę. O, super. Zabili go, ale ja też zginam. 5 punktów, królują 5 punktami. Trzeba to jakoś ugrać. Kurde, bo idzie strasznie w ich część. To może nam przynieść fatalne skutki. Szczególnie, że on ma najwięcej. Może to nie jest jakaś super ilość punktów, ale też zawsze jest. Nie, teraz jak go tylko... Ale skill. To jest skill. Tak uniknąć bomb. Tak znaczy tak uniknąć kolców Spike. To na serio skill według mnie.
Ale teraz to już niestety nie był skill. No i możemy to przegrać. No nie gadajcie, że to przegrałem tylko 30 sekund. Kurde. O nie, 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 nie. Spike. Moja karta, której nie znoszę. Kiedy on ci tak na ciebie wychodzi. Dobra, leć, leć, leć. Niech to. Gdybyśmy zdjęli tylko taką dobrą jedną postać, to byśmy jeszcze to mogli wygrać, ale... No nie no. Teraz jakby się udało, to by był cud. Ale no nie. Wygrali jednym punktem tylko. Było słabo. A jeszcze przynajmniej nie spadłem z ranki. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Na razie.